Dzień dobry, witajcie kochani o poranku. Witam bardzo serdecznie moją ekipę, Hanię, Iwonę i Wiesię i zapraszam do wspólnych ćwiczeń 5 rytuałów tybetańskich. Fantastyczna gimnastyka, która jest również swego rodzaju medytacją. Motywacją chciałam powiedzieć, a to dlatego, że taka ekipa, która łączy się każdego dnia w miłych słowach, w miłej atmosferze, na odległość oczywiście i przesyła sobie dobrą energię, fantastycznie motywuje do tego, żeby ćwiczyć każdego dnia i zapewniam Was, że mi też dużo łatwiej się ćwiczy ze świadomością, że gdzieś tam po drugiej stronie jest ktoś, kto już czeka i kto z radością będzie wspólnie ze mną wykonywał te ćwiczenia dla siebie, dla swojego ciała, dla swojego życia, dla swojego szczęścia, dla swojej radości, bo właśnie to przynosi nam ta gimnastyka, bo właśnie to powoduje, że będziemy mogli przez długie lata żyć z radością i w pełnej sprawności, bo te małe kilka chwil, które poświęcamy na gimnastykę, te 5 prostych ćwiczeń, które wykonujemy każdego dnia, sprawią, że będziemy cieszyć się naszym życiem, zdrowiem i sprawnością przez długie lata i dlatego ja zachęcam każdego, żeby do nas dołączył. A ponieważ ekipa bardzo powoli, ale się powiększa, to myślę, że czas pomyśleć o tym, żeby się wreszcie kiedyś poznać i spotkać. Zastanówcie się, może jak będzie ciepło, to zrobimy sobie jakiś fantastyczny rytuałowy zjazd i wtedy będziemy miały możliwość zobaczenia się na żywo i poznania się. Wy przynajmniej wiecie, jak ja wyglądam. I to jest jeden duży plus. A ja jestem bardzo ciekawa Was, wszystkich Was, którzy jesteście po drugiej stronie. I dlatego też zachęcam do tego, żeby chociaż przez ten czas, kiedy jeszcze nie mamy możliwości zaznajomić się ze sobą, żeby wspólnie tą energią nadal się wymieniać i poćwiczyć. Dziewczyny już tu piszą, wysyłają pozdrowienia, ja wysyłam Wam buziaki i już zaczynamy. Pijemy wodę, oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli, skupiamy się na swoim ciele, skupiamy się na oddechu, wykonujemy każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, a dzisiaj wprowadzamy myśl: mój umysł i serce znajdują się w równowadze. Mój umysł i serce znajdują się w równowadze i z tą myślą rozpoczynamy od oddychania. Zapraszam. Otwórz okno. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, zwróć uwagę na stopy, żeby były względem siebie ustawione równolegle. Wyciągnij sylwetkę w górę, odblokuj kolana, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i rozpoczynamy oddychanie, wciągając nosem powietrze. W tym momencie mięśnie brzucha się uruchamiają i wtłaczają głęboko do powietrza, tak żeby brzuch napełnił się jak balonik. A po chwili, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do 5 wdech I do 5 wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, to wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, gdy ciało już się maksymalnie obróci. I dopiero wtedy szybko obraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy wirowanie. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie. A ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców. Oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Popij jeszcze wodę i połóż się na plecach do drugiego rytuału. Ułóż się wygodnie, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte w górę, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Mój umysł i serce znajdują się w równowadze. 18, 19, 20, 21. Rozluźnij. Przewróć się na bok, powoli podnieś, popij wodę i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o pośladki i opuść głowę w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile jest to dla Ciebie komfortowe, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark. Oddychaj przy tym. Drugą stronę również. Poruszaj ramionami. Popij wodę.
I do czwartego rytuału usiądź. Rozstaw nogi na szerokość bioder, w miarę możliwości wyprostuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypnij biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Mój umysł i serce znajdują się w równowadze. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Możesz oprzeć ręce na łokciach, żeby zaoszczędzić pracę nadgarstkom. W wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, całe ciało podnieś w górę i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mój umysł i serce znajdują się w równowadze. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Pozostaw nogi ugięte w kolanach, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, unieś do góry biodra, zablokuj je w jednej pozycji i kolana się otwierają i zamykają. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie.
Odłóż biodra na podłogę, poruszaj nimi na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Przewróć się na bok, podnieś, popij wodę. I do ćwiczenia dodatkowego, do deski. <laughs> Połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 60 sekund. Pozostań w pozycji deski tak długo, jak długo wytrwasz. Zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy, trzymaj mięśniami brzucha sylwetkę, głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Zaciskaj pośladki, oddychaj i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1 i rozluźnij. Połóż się na chwileczkę, żeby rozluźnić wszystkie mięśnie, żeby odprężyć ciało. Zamknij oczy, oprzyj głowę na dłoniach i pozwól wypuścić napięcie z całego ciała. Oddychaj do brzucha i kolejno rozluźniaj najpierw stopy, następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Popij wodę. I kolejny tydzień gimnastyki za nami. Bardzo Wam dziękuję za wspólne ćwiczenia. Dziękuję mojej cudownej ekipie. Dziękuję wszystkim osobom, które ćwiczą z nami, a się nie odzywają. Dziękuję za to, że jesteście. Życzę Wam pięknego, pełnego energii weekendu. Ładujcie bateryjki i wracajcie w poniedziałek znowu do naszych ćwiczeń. Zapraszam.